Drugi list do Koryntian, rozdział 9. Zbyteczne jest pisanie do was o posłudze pełnionej względem świętych. Wiem bowiem o waszym zaangażowaniu i chlubię się nim przed Macedończykami, którym mówię, że Achaja przygotowana jest już od roku. Wasza gorliwość zachęciła wielu. Posyłam więc, bracia, aby nasze chlubienie się wami w tej sprawie nie okazało się złudne, ale, jak mówiłem, byście byli przygotowani. Gdyby bowiem przyszli z nami Macedończycy i zastali was nieprzygotowanych, to z powodu naszej ufności do was musielibyśmy się wstydzić, nie mówiąc już o was. Uznałem więc za konieczne zachęcić braci, aby do was przybyli i z wyprzedzeniem przygotowali obiecany przez was dar błogosławieństwa, aby był on rzeczywiście darem błogosławieństwa, a nie wyrazem sknerstwa. Pamiętajcie o tym, że kto skąpo sieje, ten i skąpe zbierze plony, a kto hojnie sieje, ten zbierze plony obfite. Niech każdy postąpi zgodnie z tym, co postanowił w sercu. Niech nie postępuje ze smutkiem ani pod przymusem, bo Bóg miłuje radosnego dawcę. Bóg ma moc obdarzyć was obficie wszelką łaską, abyście zawsze mieli wszystkiego pod dostatkiem i byli bogaci we wszelkie dobre uczynki. Tak jest napisane. Rozdzielił dary, obdarzył ubogich, jego sprawiedliwość trwa na wieki. Ten, który daje nasienie siewcy i chleb spożywającemu, dostarczy wam ziarna, rozmnoży je i zwiększy plon waszej sprawiedliwości. Wzbogaceni we wszystko będziecie mogli wykazać się wszelkiego rodzaju szczodrością, która przyczyni się przez nas do dziękowania Bogu, gdyż ta święta posługa nie tylko zaradza ubóstwu świętych, ale pozwala składać Bogu obfite dziękczynienie. Dzięki świadectwu tej posługi oddadzą oni chwałę Bogu za posłuszeństwo, które okazujecie Ewangelii Chrystusa i za szczodrość waszego dzielenia się z nimi i ze wszystkimi. Modląc się za was, będą czuli głęboką więź z wami ze względu na niezwykłą obfitość łaski, której Bóg wam udzielił. Bogu niech będą dzięki za Jego niewysłowiony dar. Kochani, ciągle w tym rozdziale Paweł o tej zbiórce gada, nie? Tam widocznie musiała być jakaś bardzo trudna sytuacja między tymi kościołami i oni potrzebowali dużego wsparcia, ale W tym wszystkim pod spodem, pod tekstem jest to w ogóle taka ładna, ładna myśl, która mówi, że kiedy ośmielasz się dawać, to związujesz ludzi ze sobą jakby na takim poziomie łaski. I nie chodzi o to, że kiedy komuś dajesz, to go związujesz w ten sposób, że on będzie musiał ci dziękować, nie? To nie o to chodzi. To byłoby bardzo takie egoistyczne, nie? Takie, że daję tylko po to, żeby ktoś potem był mi wdzięczny. Nie, tylko Paweł mówi, że to twoje dawanie, to twoje serce, które się ośmiela jakby innych wspomóc, ono sprawia też, że między tobą a tym człowiekiem rośnie więź, nie? Rośnie miłość tak naprawdę. Rośnie też uwielbienie Boga. Bóg się jakby objawia w swojej chwale w tej relacji. Kochani, kiedy pomagamy innym, to budujemy niezwykłe więzi między nami a tymi ludźmi. My się o tym przekonamy, moi drodzy, dopiero w niebie w ogóle kiedyś, kiedy zobaczymy, jak nasze działania różne, na nieszczęście również te złe, ale na szczęście przede wszystkim te dobre, jakby jak nas wiązały z ludźmi, nie? Kochani, kiedyś się okaże, że jak będziemy stać przed Bogiem, to nagle w naszej obronie staną wszyscy ci ludzie, którym czasem zupełnie wręcz nieświadomie trochę, bo może nawet to nie były jakieś wielkie rzeczy, żeśmy pomocy udzielili i oni się będą za nami wstawiać. I mówię, nie chodzi mi tu o taką interesowność, nie? Tylko o to, że to rodzi takie niezwykłe więzi między ludźmi. Tak pisze Paweł, to ich łączy na poziomie łaski. Proste pytanie dzisiaj takie. Dasz? Otworzysz swoje serce? Będziesz hojny? Będziesz hojna? Będziesz rozrzutny, rozrzutna? Ośmielisz się stracić? To nie chodzi tylko oczywiście o rzeczy materialne. Swoją miłość, swój czas, swoje zaangażowanie, swoje poświęcenie. To wszystko tworzy niezwykłe rzeczy między ludźmi. Kiedyś o tym wszystkim się przekonamy.